Witam na działce. Dziś widzimy się przy borówce, a konkretnie robię dosadzenia borówek na działce. Początkowo miał być jeden krzaczek, a finał jest taki, że z jednego zrobiło się 6, bo znalazłem jeszcze miejsce, gdzie mogę sobie dosadzić borówki. I finalnie moja mini plantacja po dzisiejszych nasadzeniach będzie liczyła 39 krzaków, ale po kolei. Ten przykład, który teraz Wam zaprezentuję, dokładnie wykonałem na pozostałych 5 krzaczkach. Z tą różnicą, że tutaj dokonuję wymiany starej 20-letniej borówki, która mimo szansy, jaką dostała w zeszłym roku, niestety, można powiedzieć, z niej nie skorzystała. Niestety był to krzak bardzo słaby, z jednym pędem, który został przycięty w zeszłym roku na około 30 cm, ale niestety nic ciekawego nie wypuścił. Stąd decyzja, żeby go wykopać i wymienić na nowy krzak i posadzić go porządnie, tak jak się powinno to zrobić, bo teść 20 lat temu posadził tą borówkę po prostu w zwykłej ziemi. Pierwsze co robię, to wybieram ziemię, która tutaj jest. Kopię po prostu dołek o średnicy około 60 cm i głębokości około 25 cm. Głębiej nie ma co kopać, gdyż borówka ma płytki system korzeniowy, więc te 25 cm gdzieś na wysokość szpadla będzie wystarczające. Jako podłoże zastosuję dedykowany do borówki torf kwaśny w ilości 50 litrów. Dodatkowo zastosuję w ilości około 10%, czyli około 5 litrów karbomatu. Co to jest torf kwaśny, to chyba każdy wie, tutaj nie będę się rozgadywał. Natomiast w skrócie, co to jest ten karbomat i po co się go stosuje? Karbomat to nic innego jak węgiel brunatny, a materia organiczna z węgla brunatnego zwiększa współczynnik wykorzystywania składników odżywczych przez rośliny. Poza tym sam węgiel brunatny jest bogaty w wapń, magnez, żelazo, siarkę, cynk, miedź, mangan, molibden i bor. Węgiel brunatny poprawia i stabilizuje odczyn gleby i utrzymuje jej wysokie pH. Wracając do przygotowania dołka pod borówkę, to warstwowo przesypuję raz torf kwaśny, a raz cienką warstwę karbomatu. Jeśli chodzi o sam wybór borówki, to zdecydowałem się na odmianę Toro, której jeszcze nie mam na swojej mini plantacji. Przy sadzeniu borówki pamiętajcie, żeby nie wybierać jednej odmiany, tylko kilka różnych. Borówka to niby krzew samopylny, ale zaleca się stosowanie kilku odmian o podobnym czasie kwitnienia, co umożliwi efektywniejsze zapylenia, w konsekwencji więcej owoców i wyższe zbiory.
Krzak borówki oczywiście dokładnie oglądam i usuwam z niego zbędne, bardzo drobne gałązki, których jak widać ma dość sporo. Jeśli chcecie, możecie zostawić i wsadzić krzak borówki na tym etapie, pamiętając tylko o usunięciu kwiatostanu z góry. Ja jednak nie kończę na tym i ucinam też czuby tych najgrubszych pędów do wysokości około 30 cm. Tak to wygląda finalnie. Zostały cztery najgrubsze pędy, które stworzą mi szkielet dla tej borówki na najbliższe lata. Borówkę sadzimy na tej samej wysokości, co były wsadzone w doniczce, lekko ugniatając ziemię wokoło borówki. Na samym końcu przysypuję całość wcześniej odgarniętą ściółką złożoną z kory sosnowej i igliwa i oczywiście całość podlewam. W moim przypadku deszczówką, bo akurat taką posiadam. I to tyle z sadzenia borówki. Pamiętajcie, że właściwe posadzenie borówki będzie procentowało Wam w kolejnych latach. Jeśli już na tym etapie odpuścicie i pójdziecie na łatwiznę, sadząc borówkę do zwykłej ziemi, nie oczekujcie od niej potem nie wiadomo czego i nie dziwcie się, że ma mało owoców czy małe przyrosty. To tyle na dziś. Jeśli filmik oczywiście się podobał, no to zostawcie mi kciuk w górę, komentarz mile widziany i widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam.